Tak, ale czy odważyłby się włożyć coś naprawdę ostrego?
Wyzwanie to ubranie. Americanos Jeans.
Tak, ale czy byłby gotów zrobić naprawdę silne wrażenie?
Americanos. Wyzwanie to ubranie. Uwaga, jeansy 1962 Americanos. Wyzwanie to ubranie.
Bracia! Nadchodzi nowe zagrożenie. Przybiera różne formy i kolory. Nowe spodnie i nowe jeansy Americanos. Samce będą atrakcyjne dla samic i odwrotnie. A wiadomo, do czego to prowadzi. Będzie niemoralnie wygodnie, zapanuje bezkarna swoboda, ale słuszność jest w nas!
Nowe spodnie i nowe jeansy Americanos.